Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Sukces komedii lat 60. Moja ukochana czarownica nie został anulowany, ponieważ seria straciła widzów. Wręcz przeciwnie, wszystko było związane z gwiazdą programu Elizabeth Montgomery, która grała czarownicę Samantha Stephens. A więc, jaka jest prawdziwa przyczyna anulowania Moja ukochana czarownica? W tym filmie cofnijmy się w czasie, aby odkryć, dlaczego Moja ukochana czarownica została zdjęta z anteny. A jeśli masz program telewizyjny do przedstawienia studiu, może warto się czegoś więcej na ten temat dowiedzieć. Dołącz do nas, aby odkryć powody, dla których Moja ukochana czarownica została zdjęta z anteny oraz poznać kilka mniej znanych faktów o tym programie. Początki Moja ukochana czarownica. Moja ukochana czarownica zadebiutowała 17 września 1964 roku, przyciągając widownię swoim unikalnym połączeniem komedii i fantazji. Widzowie zostali zapoznani z urokliwą parą Darrenem i Samanthą Stephens, odkrywanymi odpowiednio przez Elizabeth Montgomery i Dicka Yorka. Koncepcja Moja ukochana czarownica była intrygująca. Darren odgrywał typowego amerykańskiego męża z tradycyjnymi wartościami rodzinnymi, podczas gdy Samantha, jego żona, dodawała magicznego akcentu do ich życia jako czarownica, próbując poradzić sobie z wyzwaniami życia w przedmieściu. Ta dynamika między śmiertelnym mężem a magiczną żoną nie była całkowicie nowa, ponieważ podobne intrygi były wcześniej eksplorowane. Producent programu Sol Saks przyznał, że czerpał inspirację z filmów takich jak Poślubiłam czarownicę, komedii i bajki z 1942 roku z Frederickiem Marchem i Veroniką Lake. W tym filmie czarownica zakochuje się w śmiertelniku i stara się prowadzić z nim normalne życie. Saks wymienił także Piękna Książka i Świeca, film z 1958 roku z czarownicą rzucającą zaklęcie na przystojnego mężczyznę, aby zakochał się w niej, jako inne źródło inspiracji dla Moja ukochana czarownica. Problemy w domu Stephens. Podczas gdy Moja ukochana czarownica przeżywała eksplozję popularności, stając się jednym z najbardziej ukochanych i udanych programów telewizyjnych swojego czasu, zyskała oddaną bazę fanów, przyciągając zarówno niezwykłą historią, jak i charyzmatycznymi aktorami, którzy ożywiali postacie. Jednak wraz z popularnością pojawiło się ich własne mnóstwo wyzwań, w tym problemy zdrowotne, z którymi borykała się jedna z głównych gwiazd, Dick York. Utrzymanie impetu programu, który był tak szeroko uznawany, wymagało ogromnego wysiłku ze strony obsady i ekipy, a dla Yorka okazało się to szczególnie wyczerpujące. Oprócz wymagań Moja ukochana czarownica, York miał podobno poważną kontuzję dolnej części pleców podczas kręcenia innego projektu westernu Inherit the Wind.
Według raportów kontuzja ta spowodowała poważne uszkodzenia mięśni wzdłuż jego kręgosłupa, prowadząc do długiego okresu rekonwalescencji. Niestety, droga Yorka do zdrowienia została skomplikowana przez rozwijającą się dependencję na lekach przeciwbólowych, wynikających z konieczności radzenia sobie z przewlekłym bólem spowodowanym jego kontuzją. Sytuacja osiągnęła krytyczny punkt, gdy York zemdlał na planie Moja ukochana czarownica, budzące poważne obawy wśród producentów i członków obsady. Uznając powagę problemów zdrowotnych Yorka oraz jego problemów z uzależnieniem, producenci podjęli trudną decyzję o ponownym obsadzeniu roli Darrena Stephens po zakończeniu piątego sezonu. Dick York został zastąpiony przez Dicka Sargenta. Decyzja ta początkowo wywołała zdumienie wśród widzów przyzwyczajonych do interpretacji Yorka postaci. Jednak wraz z tym, jak Sargent przejął rolę, widownia stopniowo zaakceptowała tę zmianę, co pozwoliło programowi kontynuować sukces aż do zakończenia ósmego sezonu. Ostatnie, niechlubne momenty. Jednym z uderzających aspektów Moja ukochana czarownica była jej szeroka popularność wśród widzów. Widzowie byli przyciągani przez intrygujące wątki fabularne, a charyzma Elizabeth Montgomery przyciągała wielu przed ekran telewizyjny. Jednak jak każda długotrwała seria, Moja ukochana czarownica ostatecznie osiągnęła punkt, w którym potrzebowała nowego powiewu świeżości. Pomimo utrzymania oddanej bazy fanów, program zaczął pokazywać oznaki stagnacji, gdy nowe sitcomy i oferty telewizyjne zaczęły się pojawiać, oferując widzom więcej opcji na rozrywkę. Pod koniec szóstego sezonu, chociaż liczby oglądalności pozostały przyzwoite, zaobserwowano wyraźny spadek w porównaniu do pierwszych sezonów programu, co wskazywało na spadek jego ogólnego impetu. Ponadto apatia członków obsady, zwłaszcza Montgomery, stała się widoczna. Pojawiły się doniesienia sugerujące, że Montgomery była zmęczona swoją rolą i pragnie nowych wyzwań kreatywnych. W świecie telewizji, gdy główna gwiazda traci zainteresowanie, często jest to znak nadchodzących problemów. Uznając potrzebę zmiany, studio zgodziło się na przedłużenie programu o dwa dodatkowe sezony. Krążą plotki o możliwości dziewiątego sezonu w zależności od wyników i reakcji ósmego sezonu. Ta decyzja odzwierciedlała typowy schemat, który można zauważyć w dzisiejszym krajobrazie telewizyjnym, gdzie programy często otrzymują zapowiedzi o przedłużeniu przed zakończeniem bieżącego sezonu. To podejście nakłada presję na twórców, aby dostarczali satysfakcjonujące zakończenia i utrzymywali jakość swojej serii przez cały czas jej emisji.
Przykładów jest wiele, jak w przypadku kultowych serii Przyjaciele i Teoria Wielkiego Podrywu, które zakończono satysfakcjonującymi i udanymi zakończeniami, odzwierciedlając znaczenie dostarczenia satysfakcjonujących zakończeń fabularnych. Jak wszyscy wiemy, zakończenia w telewizji nie zawsze są tak satysfakcjonujące, jakbyśmy tego pragnęli. W tamtych czasach producenci nie mieli luksusu znajomości losu swojego programu z wyprzedzeniem. Decyzje o przedłużeniu podejmowane były po bieżącym sezonie, co zostawiało niewiele miejsca dla twórców na prowadzenie ich fabuł w zgodzie z własnymi przewidywaniami, ku wielkiemu niezadowoleniu fanów. Dla twórców Moja ukochana czarownica celem było proste zakończenie ósmego sezonu zwykłym odcinkiem i liczenie na ogłoszenie dziewiątego sezonu. Jednak pomimo ich starań, aby dostarczyć pamiętne zakończenie, twórcy nie trafili w sedno z odcinkiem finałowym Moja ukochana czarownica. Prawda, nic tylko prawda, więc pomóż mi sam. Wielu fanów pozostało niezadowolonych, uważając, że odcinek był jedynie prostą powtórką wcześniejszej fabuły. W tym odcinku Endora, matka Samanthy, daje Darrenowi broszkę prawdy, powracając do koncepcji z wcześniejszego odcinka zatytułowanego Mów Prawdę, emitowanego w 1965 roku. Wydawało się, że twórcy mieli nadzieję, że fani nie zauważą powtórzonej fabuły. Reakcje były żywe i intensywne. Widzowie byli sfrustrowani brakiem oryginalności i rozczarowani, że odcinek finałowy nie spełnił wysokiej jakości finałów wcześniejszych sezonów. Z malejącymi wskaźnikami oglądalności stało się jasne, że czas Moja ukochana czarownica dobiegł końca. Studio zdecydowało się na unowocześnienie, co skończyło się na tym, że program zniknął cicho, pozostawiając fanów niezadowolonych. Nie było to dramatyczne zakończenie, które zlikwidowało Moja ukochana czarownica, lecz raczej źle wykonany odcinek, który nie spełnił oczekiwań fanów. Ostrzegawcze znaki były obecne już wcześniej dla Moja ukochana czarownica. W swoich wczesnych latach Moja ukochana czarownica była fenomenem, ale z czasem miała trudności w utrzymaniu impetu. W końcu twórcy podjęli trudną decyzję o rezygnacji i przejściu do nowych projektów. Choć wielu przypisuje zakończenie Moja ukochana czarownica naturalnemu postępowi, pojawiły się plotki sugerujące, że za kulisami działo się więcej. Z biegiem lat pojawiły się raporty o konfliktach za kulisami, które dodawały warstwy intrygi do upadku serialu. Jednym z istotnych problemów wydawała się być sama Elizabeth Montgomery. Jako wybitna aktorka swojego czasu, Montgomery przyciąga wiele uwagi, podobnie jak Scarlett Johansson czy Margot Robbie dzisiaj. Jednak podczas gdy jej postać Samantha wodziła wiernie za mężem, krążyły plotki, że życie osobiste Montgomery nie zawsze odzwierciedla tę oddaną postawę.
W ciągu swojego życia Elizabeth Montgomery wyszła za mąż czterokrotnie. W momencie, gdy dołączyła do obsady Moja ukochana czarownica, była w swoim trzecim małżeństwie z Williamem Asherem, producentem programu. Mimo swojego statusu małżeńskiego nawiązała bliskie więzi z Richardem Michaelem, reżyserem zatrudnionym na ostatnie sezony programu. Ich połączenie pogłębiało się w miarę wspólnej pracy, a ich uczucie do siebie stało się oczywiste dla tych, którzy ich otaczali. Ich relacja nie mogła długo pozostać w ukryciu, zwłaszcza w intymnym środowisku planu telewizyjnego. Gdy żona Richarda odkryła romans, w 1972 roku zapowiedziała rozwód. W tym samym roku Moja ukochana czarownica wyemitowała swój ostatni odcinek. Rok później Elizabeth Montgomery i William Asher również zakończyli swoje małżeństwo. Oczywiste jest, że życie uczuciowe Elizabeth Montgomery było dość burzliwe. Mimo prób pogodzenia po tym, jak William odkrył jej związek z Michaelem, przepaść między nimi okazała się nie do pokonania. Biorąc pod uwagę, że William w przeszłości był niewierny, napięcie między nimi okazało się zbyt silne. Choć Elizabeth i Richard byli głęboko zakochani, nigdy się nie pobrali oficjalnie. Po ich rozwodach Elizabeth wyszła za mąż za Roberta Foxworth w 1993 roku, pozostając w małżeństwie aż do swojej śmierci w 1995 roku. Co naprawdę godne uwagi, to że to tylko te relacje, które znamy. Jako jedna z najbardziej pożądanych aktorek swojego czasu, Elizabeth była związana z wieloma mężczyznami, od Elvisa Presleya po Deana Smitha. Nawet Dick York, który odgrywał jej męża na ekranie w Moja ukochana czarownica, przyznał, że żywił dla niej uczucia. Jasne jest, że urok Elizabeth był niezaprzeczalny, a biorąc pod uwagę jej awersję do zdrady, można zrozumieć, jak napięcia mogły ujawniać się na planie Moja ukochana czarownica. Innym problemem Elizabeth były wyzwania, którym musiała stawić czoła, poza swoim romansującym z jednym z reżyserów programu, podczas gdy była mężatką z jednym z jego producentów. Po pierwsze, wydawało się, że nie znajduje wiele radości w graniu ani w swojej roli w Moja ukochana czarownica. Raporty sugerują, że nieszczególnie cieszyła się pracą z Dickiem Yorkiem, mimo że miała do niego uczucie. Podobno zamierzała odejść z programu po piątym sezonie, ale została przekonana do pozostania z powodu dużego czeku. Kiedy Moja ukochana czarownica ostatecznie się zakończyła, stała się bardzo wybredna co do ról, które przyjmowała, wybierając kino zamiast telewizji.
Czy można ją za to winić? Po 8 latach tej samej rutyny zrozumiałe jest, że szukała zmiany. Oprócz kariery aktorskiej, Elizabeth okazała się być bystrą bizneswoman, posiadając 20% udziałów w Moja ukochana czarownica i otrzymując znaczne tantiemy za każdą emisję programu. Dzięki szerokiej syndykacji Moja ukochana czarownica prawdopodobnie otrzymywała znaczną rekompensatę. Bezpieczeństwo finansowe zapewnione przez te tantiemy pozwoliło jej na bardziej selektywne wybieranie projektów. Wydawało się, że była gotowa przejść do czegoś innego, gdy tylko się skończył. Relacja Agnes Moorehead z Endorą. Zmieniając fokus, Elizabeth Montgomery, inną aktorką, która wydaje się mieć trudności podczas swojego pobytu w Moja ukochana czarownica, była Agnes Moorehead. Agnes odgrywała Endorę, autorytarną matkę Samanthy, która nie aprobowała jej małżeństwa z Darrenem i odniosła wielki sukces w tej roli, stając się ikoną. Jednak pomimo swojego wyraźnego sukcesu, Agnes najwyraźniej nie cieszyła się grą Endory. Kiedy studio ABC przygotowało pilota Moja ukochana czarownica, role były już przydzielone, a Agnes, która już zdobyła uznanie w filmie i na Broadwayu, została wybrana do roli Endory. Jednak nie była tym szczególnie podekscytowana. W rzeczywistości miała oko na rolę Hazel, innej ważnej postaci w programie. To zrozumiałe, biorąc pod uwagę jej wschodzącą karierę w Hollywood. Prawdopodobnie czuła, że rola wsparcia była poniżej jej możliwości. Wyobraź sobie, że jesteś kimś takim jak Jessica Chastain. Czy byłabyś podekscytowana grą drugoplanowej postaci w serialu telewizyjnym? Sytuacja skomplikowała się tym, że Moja ukochana czarownica emitowana była na ABC Studio, które nie było uważane za głównego gracza w branży w tamtym czasie. W związku z tym nie miało wystarczającego wpływu, aby wybrać Agnes do pożądanej roli. Pomimo odmowy jej prośby o odgrywanie Hazel, to William Asher wraz z Elizabeth Montgomery przekonali ją do pozostania. Wbrew swojej woli zaakceptowała rolę i wzięła udział w pilocie, mimo że nie była szczególnie zachwycona. Los chciał, aby pilot okazał się ogromnym sukcesem, a postać Agnes szybko zdobyła popularność wśród fanów. Wydawało się, że amerykańska widownia naprawdę była urzeczona dynamiczną rolą autorytarnej matki, jaką przyniosła na ekran. Wraz z sukcesem pilota Agnes zdecydowała się poświęcić swoje życie graniu Endory. Jednak nawet w tym momencie średnio lubiła swoją rolę. Niemniej jednak obowiązki kontraktowe oznaczały, że musiała kontynuować wcielanie się w Endorę. Będąc doświadczoną profesjonalistką, postanowiła wytrwać w serialu mimo wszystko. Ostatecznie Agnes odgrywała Endorę od początku programu aż do jego zakończenia, pojawiając się w łącznie 146 odcinkach. Choć miała osobiste odczucia co do roli, udało jej się zyskać całkiem oddaną bazę fanów.
Utrzymywała również stosunkowo silną relację z Elizabeth Montgomery, więc na końcu wszystko wydawało się dobrze. Dziś najbardziej znana jest z ikonicznej roli Andory. Jej koledzy również podziwiają jej profesjonalizm i oddanie roli, której nie lubiła szczególnie przez tak długi czas. Zmarła w kwietniu 1974 roku w Rochester w stanie Minnesota. Mimo że nie ma jej już wśród nas, jej przedstawienie Andory pozostaje ponadczasowe. Dick York i Elizabeth Montgomery mieli fantastyczną chemię, co w dużej mierze przyczyniło się do dynamiki między ich postaciami. Nie było oznak problemów między nimi i wszystko wydawało się działać dobrze. Dlatego nagłe zniknięcie Dicka i jego późniejsze zastąpienie było tak zaskakujące dla fanów. Wszyscy wiemy, jak to się skończyło. Dick York miał wypadek i ostatecznie musiał opuścić program z powodu problemów zdrowotnych i uzależnienia. Jednak to, co niektórych fanów zaniepokoiło, to fakt, że studio ABC i twórcy nie otworzyli się na temat tego, co się stało. Gdy odszedł, krążyły plotki o ewentualnych konfliktach z siecią, być może związanych z problemami kontraktowymi. Biorąc pod uwagę rosnący status Dicka Yorka, wielu fanów przylgnęło do tej teorii. Inna plotka sugerowała, że Dick miał różnice zdań z partnerami na ekranie w kwestii ról i podejść do interpretacji. Niektórzy spekulowali nawet, że jego uczucie do Elizabeth miało wpływ na ich współpracę. Mimo że Dick darzył Elizabeth dużym szacunkiem, brakowało dowodów na poparcie tej tezy. Decyzja o systematycznym zastąpieniu go przez studio po jego wypadku była nauką w zarządzaniu relacjami publicznymi. Dziś studia stały się wprawione w zarządzaniu takimi sytuacjami i spełnianiu oczekiwań fanów. Będąc jednym z pierwszych przypadków takiego zastąpienia, sposób, w jaki studio ABC zarządzało sytuacją, mógł nie być idealny, co wpłynęło na program z perspektywy fanów. Miary oszczędności. Inny znaczący problem, który dręczył Moja ukochana czarownica, wydawał się wysiłkiem producentów na zmniejszenie kosztów i oszczędności. Jako oczywisty przykład, budżet kostiumów był bardzo oszczędny. Zgodnie z raportami produkcja była tak oszczędna, że aktorzy byli proszeni o używanie własnych ubrań do kostiumów. Były przypadki, kiedy Samantha i Andora nosiły stroje bezpośrednio z ich własnej garderoby. Tak więc, jeśli wypatrzyłeś Samanthę Stephens w jakimś stroju, istnieje spora szansa, że należał do Elizabeth Montgomery w rzeczywistości. Ponieważ Elizabeth grała także Serenę, kuzynkę Samanthy, która pojawiła się w kilku odcinkach, podkreśla to poświęcenia, które musiała ponieść dla tego programu. Te czynniki mogły bardzo dobrze przyczynić się do zakończenia programu po 8. sezonie. Teraz odkryjmy kilka intrygujących faktów o Moja ukochana czarownica, o których być może nie wiesz.
Imię i tragiczny los syna Larry'ego Tate'a. W poruszającym geście David White, który grał Larry'ego Tate'a w Moja ukochana czarownica, poprosił, aby syn jego postaci został nazwany Jonathanem na cześć jego rzeczywistego syna. Tragicznie, żona White'a zmarła z powodu powikłań podczas swojej drugiej ciąży, pozostawiając go w roli samotnego ojca wychowującego swojego syna, Jonathana, poza ekranem. Twórcy programu natychmiast zgodzili się uczcić tę prośbę, uznając ją za poruszający hołd dla osobistej straty White'a. Jednak tragedia na tym się nie skończyła. Syn White'a, Jonathan, znalazł się wśród ofiar zamachu bombowego na lot 103 Pan Am nad Lockerbie w Szkocji w 1988 roku. 2 lata później sam David White zmarł na zawał serca. Zostali pochowani razem na cmentarzu Hollywood Forever. Te wydarzenia wzbudziły spekulacje wśród fanów, że obsada Moja ukochana czarownica mogła być przeklęta, zwłaszcza że kilku członków zmarło w stosunkowo młodym wieku. Życie po Moja ukochana czarownica. Tabitha Erin Murphy, znana z roli Tabithy w programie, nie zakończyła swojej kariery na Moja ukochana czarownica. Pojawiła się również w wielu innych popularnych programach, takich jak Lassie, oraz brała udział w licznych reklamach. Oprócz kariery aktorskiej, zajęła się modelingiem strojów kąpielowych i nawet auditioned for roles alongside notable stars such as Helen Hunt and Jodie Foster. Despite her busy career, her family eventually made the decision to move to Orange County, allowing her to enjoy a more typical teenage life. In a memorable event, Erin was crowned queen of her high school prom before embarking on her journey in life. Poczucie humoru. W wywiadzie w 2017 roku z Fox News, Erin Murphy, która grała Tabitha w programie, ujawniła informacje na temat dynamiki obsady. W przeciwieństwie do ekranowej osobowości Elizabeth Montgomery, Murphy ujawnił, że Montgomery miała niezwykle błyskotliwy sens humoru i nie wahała się być odrobinę komiczna. Pomimo swojego olśniewającego piękna, Montgomery nie bała się przyjąć swojego komicznego boku, podobnie jak Lucille Ball. Obie potrafiły oferować szalone i zabawne występy z łatwością. Gdy postać rozwijała się w Samantha z obsadą Montgomery, program nadal zaznaczał swoją obecność. Montgomery później zagrała w wielu filmach i produkcjach Broadwayu, pozostawiając trwałe dziedzictwo w przemyśle rozrywkowym. Niestety zmarła w 2016 roku w wieku 82 lat. Jeśli chodzi o plan Moja ukochana czarownica, pojawiają się ciekawe anegdoty dotyczące pochodzenia domu. Dom używany w Moja ukochana czarownica był w rzeczywistości wersją podwójną i odwróconą od tego prezentowanego w Gidget. Ta praktyka była powszechna w przemyśle, pozwalając studiom maksymalizować swoje zasoby i budżety w sposób efektywny.
Miejsce kręcenia, znane jako Blondie Street, miało bogatą historię obejmującą ponad 50 lat. Pojawiało się w różnych programach telewizyjnych i scenariuszach, dostosowując się do różnych epok i kontekstów. Na przykład podczas emisji Moja ukochana czarownica dom służył zarówno jako dom dla Samanthy i Darrena, jak również jako rezydencja dla ich wścibskiej sąsiadki, pani Kravitz. Później stał się także ikoniczną siedzibą rodziny Partridge. Z biegiem czasu dom przeszedł modyfikacje, takie jak usunięcie białego ogrodzenia w 1919 roku i wymiana przednich okien na tarasowe. Te zmiany odzwierciedlają ewolucyjną naturę przemysłu telewizyjnego oraz upływ czasu. Ciekawa kolekcja Mary i Lorraine. Ciotka Clara, przyległ postać w programie, jest trudna do zignorowania. Osobista fascynacja Marion Lorne za uchwytami drzwiowymi posłużyła jako inspiracja dla ekscentrycznej obsesji ciotki Clary na ich punkcie. W rzeczywistości aktorka posiada kolekcję ponad 1000 starych uchwytów drzwiowych. Choć może się wydawać dziwne, aby kolekcjonować uchwyty drzwiowe starych drzwi, oglądając jakikolwiek program o kolekcjonerach dzisiaj telewizji, byłoby ujawnione, że takie uchwyty mogą mieć znaczną wartość i są bardzo poszukiwane przez miłośników. Elizabeth Montgomery grywała wiele ról w Moja ukochana czarownica. Elizabeth Montgomery przyjęła rolę Sereny, psotnej kuzynki Samanthy, czasami przypisując sobie imię Pandora Spox. Jej przedstawienie Sereny różniło się od jej zwykłego wyglądu jako Samanthy. W odcinku A potem było ich trzech, Montgomery pokazała swoją wszechstronność, grając jednocześnie postacie Sereny i Samanthy. Prawie był Darren. Podczas wczesnej fazy castingu programu Richard Sargent był brany pod uwagę do roli Darrena Stevensona. Jednak gdy pilot był w trakcie rozwijania, a rola Samantha była wciąż otwarta, Sargent zdecydował się na inną okazję. Tajemnicą pozostaje, jak potoczyłyby się sprawy, gdyby Crenna rozważano poważnie za tę rolę, lub jak dynamika mogłaby się zmienić z innym aktorem odgrywającym rolę Darrena. Tajemnicę magicznej Samanthy. W latach 60. przed tym, jak rewolucyjne efekty specjalne z CGI przejęły dowodzenie, kreacja magii Samanthy w Moja ukochana czarownica była praktycznym przedsięwzięciem. Elizabeth Montgomery pozostawała w pozycji z uniesionymi rękami, podczas gdy reżyser krzyczał „Cięcie!” I technicy pośpiesznie ruszali na plan, aby usunąć akcesoria lub bałagan. Może to nie było nowoczesne, według dzisiejszych standardów, ale była to szybka i niedroga metoda, która przyczyniła się do czaru programu. Moja ukochana czarownica, dziedzictwo, które przetrwa.
Pomimo że Moja ukochana czarownica nie jest obecna na ekranie od dziesięcioleci, pozostaje ikoniczną częścią historii telewizji amerykańskiej. Mając oddaną bazę fanów, wielu widzów było oczarowanych dynamiką między Darrenem a Samanthą, uznając, że jest ona ucieleśnieniem doskonałego związku, pomimo kulisowych niedoskonałości. Pomimo spadku popularności pod koniec, Moja ukochana czarownica zawsze miała oddany publiczność. Jako jeden z najbardziej udanych sitcomów swojego czasu ustanowiła normy dla wielu przyszłych programów telewizyjnych. Nagłe zniknięcie programu zostawia fanów w zastanowieniu, co mogłoby się wydarzyć, gdyby został odnowiony na 9. sezon. Mimo to, Moja ukochana czarownica nadal jest uwielbiana przez pokolenia dzięki syndykacji. Wpływ programu wykracza poza rozrywkę, ponieważ nawet odcisnęło swoje piętno na codziennym amerykańskim języku. Na przykład postać Gladys Kravitz stała się synonimem wścibskiego sąsiada, który wydaje się zawsze wtykać nos w sprawy innych. Ponadto Moja ukochana czarownica była jednym z pierwszych programów telewizyjnych, które przeszły z czarno-białych na kolor, ożywiając serię już od drugiego sezonu. Moja ukochana czarownica również odniosła sukces na rynku nagród, zdobywając 3 nagrody Emmy w prime time oraz uzyskując liczne nominacje przez cały swój bieg. Nawet dzisiaj Moja ukochana czarownica pozostaje ulubioną klasyką, ukochaną przez starsze pokolenia, a jednocześnie ciągle zyskując nowych fanów. Dla wielu Moja ukochana czarownica symbolizuje złoty wiek telewizji, będąc punktem odniesienia dla jakości programów tamtych czasów. Ogólnie pozostaje jednym z najbardziej znaczących i trwałych programów telewizyjnych w historii. Nie tylko wprowadziła członków obsady na status supergwiazd, ale okazała się również lukratywnym przedsięwzięciem dla jej studiów i twórców. Pomimo że seria miała raczej gorzki koniec, nie można się oprzeć pytaniu, czy lepsze zarządzanie mogłoby odmienić jej los. Co o tym myślisz? Czy Moja ukochana czarownica postrzegasz jedynie jako ofiarę pecha i jak byś podszedł do tych ostatnich chwil? Podziel się swoimi opiniami w komentarzach poniżej, a ja nie mogę się doczekać, aby usłyszeć od ciebie podczas następnej dyskusji. Dziękuję, że się z nami połączyłeś. Do zobaczenia w kolejnym filmie.